Dzień dobry, jest niedziela, słoneczna, nawet dzisiaj nie pada. Troszkę nam się dzisiaj nudzi, z tegoż powodu, że właśnie jest ta niedziela. Ładna dziewczyna idzie po drugiej stronie ulicy. Wiem, że to jest nielegalne w tym kraju. Dobrze, dziękuję. Więc tak, jest niedziela, słoneczna, nie pada, nam się nudziło, zaczęliśmy przeglądać portal YouTube. Witold znalazł kanał Jezusa Chrystusa, który pochodzi z Opola, lecz lub też za takiego się podaje, że jest Jezusem Chrystusem. I na końcu tegoż filmu, gdyż go przeanalizowaliśmy i obejrzeliśmy, jest podany numer telefonu, więc stwierdziliśmy, że poświęcimy nasze ciężko zarobione pieniądze i zadzwonimy do Jezusa. Czy udało nam się to zrobić i co z tego wynikło, dowiecie się już za chwilę. Zapraszam do obejrzenia wideorelacji z tegoż właśnie naszego małego przedsięwzięcia. Dziękuję.
Przesłanie miłości moje Jezusa Chrystusa, Grodków, miasto, które zawiodło. A miało wspierać mnie Syna Bożego Jezusa Chrystusa na ziemi. Jego mieszkańcy skrupulatnie wybrani, ci, którzy ślubowali służyć Stwórcy na ziemi, całkowicie zawiedli.
Ja chcę tam numer telefonu do Jezusa Chrystusa. O.
www.jezuschrystus.pl, blog onet.pl.
Dobra, jest numer Jezusa do Jezusa Chrystusa.
Coś spauzuję, żeby było.
Tak, numer do Jezusa Chrystusa. Tutaj już jest wybrany numer do Jezusa Chrystusa. Dobrze, dzwonimy, połącz do Jezusa Chrystusa. Głośnik.
Właściwie Piotr odbędzie swoją pierwszą rozmowę.
Z Jezusem Chrystusem.
Pierwsza była podczas...
Dzwoni. Halo?
Połączenie zostało przerwane. Proszę się rozłączyć i wybrać ponownie.
To jest słabo z tym Jezus.
Połączenie zostało przerwane.
Nie ma... Po prostu jesteś grzesznikiem, może
Jestem grzesznikiem. Może Witek spróbujesz ze swojego telefonu, bo niestety ja jako grzesznik palący papierosy i spożywający alkohol może nie jestem w stanie po prostu się skontaktować z Jezusem Chrystusem, więc
Proszę podać drugi telefon.
już podaję Ci twój telefon. Jezus Chrystus plus 48 692 157 440. To jest numer do Jezusa Chrystusa, to jest chyba plus GSM. Dobrze?
Oddam słuchawkę tobie, ja nie chcę z nim rozmawiać.
Nie, to ty zadzwoń, bo ja widzisz, nie mogę. Ja nie mogę. Tu nie chciało połączyć.
Mój Boże.
Boże, odbierz. To my grzesznicy.
Halo?
Tak?
Czy dodzwoniliśmy się do Jezusa?
Dzwoniliśmy się, to znaczy was więcej?
Halo?
Halo?
No słyszę.
Czy to Jezus?
Chyba Pan Jezus.
Tak? Halo? Coś chyba nie działa.
Nie działa. <laughs>
Niestety nie udało nam się dzwonić do Jezusa Chrystusa. Reptilianie nam przeszkodzili w połączeniu do Jezusa z Opola. Spróbujemy może wieczorem jeszcze zadzwonić do Jezusa. Tymczasem zapraszamy na nasz kanał YouTube'owy, tak? A mamy jakiś kanał YouTube'owy? Nie mamy jeszcze. Na pewno stworzymy, chyba że wrzucimy na twoje konto. Dobrze, wrzucimy na twoje konto. A tymczasem co? Nie wiem. Depeche Mode. Shake Disease. Dziękuję, dobranoc.